Cześć dziewczyny, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na haul zimowy, zakupowy, taki powiedziałabym świątecznym wydaniu, ale to będą rzeczy, które po prostu noszę teraz na zimę. Będzie tego sporo, ponieważ ja to po prostu zbieram przez kilka miesięcy i szczerze Wam powiem, że niektóre z tych rzeczy to Wy już widziałyście, bo i na Instagramie, i w filmach, ale jeszcze pomyślałam, że to wszystko zbiorę w jedno, bo niektórzy po prostu niektórych nie oglądają, a szkoda, bo w różnych filmach ja przemycam na przykład jakieś sweterki czy coś w jakichś ulubieńcach, więc warto tam też zaglądać. No ale dobra, nie przedłużając, zapraszam Was na haul, taki dość spory, ale z kilku naprawdę miesięcy. Jeżeli chodzi o pierwszą rzecz, to jest taki oto sweter z Top Secret, bardzo fajna jakość, ja Top Secret bardzo lubię. Ładny taki szary jasny, ciepły sweter na grubasie, na pasujący do wszystkiego, do każdego, po prostu klasyk. Zwykły taki w Top Secret. Tyle, nie będę się tutaj <laughs> dużo rozwodzić, ma taki fajny, ładny komin. No i co? I nie był drogi, także oto pierwsza taka rzecz. Następna rzecz to słuchajcie, sukienka z mojego ulubionego sklepu Promod. Ona jest po prostu obłędna, obłędna. Ona jest zrobiona z dzianiny, cieplutki materiał, pięknie wygląda na sylwetce, jest w kratę, wygląda świetnie do takiej czerwieni, wygląda cudownie do zwykłego, jasnego płaszcza. Same powiedzcie, podoba Wam się, bo mi bardzo. I to jest jedna z ładniejszych rzeczy, jakie udało mi się zakupić. Jej jeszcze nie widziałyście, ale widziałyście ją na Instagramie. Bardzo Wam się podobał strój, który przedstawiłam, więc zapraszam na Instagram, zapraszam, bo się staram robić naprawdę ładne zdjęcia, takie, żebyście mogły wszystko zobaczyć. Także, o, taka sukienka w Promodzie. Następnie, moje kochane, taki oto sweter, który też już miałam w filmie jakimś, ale po prostu tak jak mówionym, chyba w glosie jakimś. I też pytał się, skąd on jest. Jeden z Primarka. To jest sweter mięsisty, długi, z kieszeniami na dole. Taki włochacz, wiecie, który czasami troszkę pogrubia, więc trzeba uważać z takimi fasonami, ale ten całkiem ładnie przylegająco leży, więc no tak nie jest źle, tak? Ale mogło być <laughs> lepiej. Zawsze takie luźniejsze swetry są bezpieczniejsze, ale bardzo mi się podoba właśnie to, że on jest z taką czernią, trochę srebra, troszeczkę tutaj bieli i te włochacze, mięciuchny, idealny właśnie na okres zimowo, taki jesienny, właściwie to już typowo zimowy, bo on jest bardzo ciepły i przytulny, także taki oto sweter jest z Primarka. Kolejno mamy tutaj zestaw, znaczy ja sobie tak to zestawiłam, ale to nie było razem. Sukienka z New Looka i tutaj ten włochacz też jest z New Looka. Pokażę Wam najpierw sukienkę.
Ona jest, tutaj ma ten taki bardzo modny wzór ostatnio, takiej plecionki, burgundowa, bardzo, bardzo długa. Ona jest z przodu troszkę, nie, nie jest, myślałam, jest równa. Myślałam, że z przodu troszkę krótsza. Taka oto burgundowa i do tego sobie dobrałam taką oto kamizeleczkę. Bo stwierdziłam, że to fajnie wygląda. W ogóle ona, ta kamizelka mi pasuje do wielu fajnych stylizacji, po prostu, żeby tak zarzucić. O, taka włochata, czarna, naprawdę świetna rzecz. To jest po prostu miękkie jak kot, jak słuchajcie, jakiś niedźwiadek. No po prostu obłęd i pięknie to wygląda, tak świątecznie. Ja już Wam to pokazywałam, ale jeszcze raz Wam pokazuję, bo naprawdę warto i to teraz w New Looku jest. Jeżeli chodzi o odzienia wierzchnie, to właściwie mam jedno, które spodobało mi się bardzo i w sumie bardzo się cieszę, że zakupiłam właśnie to, bo stwierdziłam, że nie chcę płaszcza grubego na maksa, bo powiem Wam szczerze, ta zima to jest jak jesień, jest tak ciepło i nie wydaje mi się, żeby było jakoś bardzo, bardzo zimno w tym roku, a jeżeli będzie, to i tak mam inne płaszcze. Ja się strasznie pocę w marketach, gdziekolwiek, w takich płaszczach też jakoś dużo nie chodzę, nie wiadomo ile pieszo, więc bez przesady. Także tutaj pokazuję Wam płaszcz, który jest płaszcz. Właściwie to jest taka kurtka z Pull & Bear, taka piękna. To jest taki jakby misiek, taki, jak to się nazywa, zamsz, z takim oto tu miśkiem, w pięknym, fantastycznym kolorze, z takimi oto rękawkami. W środku ma wszędzie tego misia. Cieplutki, pięknie wygląda sylwetka, też Wam pokazywałam go na Instagramie, także zajrzyjcie tam do zdjęć. No i ogólnie ten płaszcz naprawdę świetnie leży i dla mnie to jest najlepszy zakup tej zimy i bardzo fajna cena była, także polecam. Następnie, jeżeli chodzi o takie dodatki, to mam tutaj taki komin. To jest właśnie komin z Promodu, już go pokazywałam Wam, ale on po prostu jest tak miękki i tak to ładnie wygląda do sukienki zwykłej, klasycznej, prostej na przykład, to zarzucić. Bardzo, bardzo ładna rzecz. Także to. I dwie rzeczy, które bardzo dziękuję za filmik Love and Great Shoes, a właściwie Kasi, która pokazała haul z Primarka, bo ja nie mam dostępu do Primarka, ale tak zresztą my wszyscy i nie wiem, jaki oni mają asortyment, tam też jest strona, można sprawdzić sobie Primarkową, ale stwierdziłam, że po prostu tak mi się spodobały te rzeczy i tak mi będą pasować do tej kurtki też, że zakupiłam dzięki Kasiu. To jest przepiękne takie rękawiczki skórzane, które Kasia się pokazywała, ze skóry prawdziwej, z takim też tutaj tym misiem, także idealnie mi pasują. A druga rzecz to jest szalik, taki w takich pastelowych kolorach, ale z szarym, też właśnie z Primarka, piękny.
Miękki, mięsisty, duży, czego chcieć więcej. Także taki oto szalik z tymi rękawiczkami to pięknie wygląda i ta kurtka, rewelacja. Kolejna rzecz to jest taki oto sweter w kolorze karmelowym, taki no wielbłądzi, coś takiego i ogólnie on jest na jedno ramię, zwykły, klasyczny, tradycyjny, prosty, a ja takie rzeczy lubię, z Promodu, pokazywałam go już Wam na Instagramie, bardzo Wam się podobał, także to taka rzecz zwykła, ale fajna moim zdaniem. Troszkę jest tutaj, widzę, wybielone w kamerze, ale jak to zwykle lampy troszkę dają, niestety, a na żywo jest troszkę bardziej taki intensywny ten kolor, także bardzo Wam polecam te sweterki w Promodzie. Były kilka chyba kolorów z tego co pamiętam. I dalej czarny i jakiś taki atramentowy był. Dalej koszula, którą już widziałyście, to jest z Zary, ale jeszcze raz ją pokazuję, bo czasami ludzie po prostu nie docierają do tych filmików, a szkoda, oglądajcie wszystkie, wszystkie, nie tylko hole, ale wiem, że hole uwielbiacie. Na pewno tu zajrzycie, taka kieszonka, srebrna aplikacja, zwykła, znowu tradycyjna, prosta koszula, która pasuje do każdego, troszkę luźniejsza, z Zary, oto taka. Następnie mam tutaj taką dłuższą koszulę z Tesco, z tego działu FNF, taka burgundowa. Trzy guziki złote, mankiety, czy czwarta, tu wiązana, no i długa, taka tunikowata koszula po prostu. Bardzo, bardzo ładna, fajna rzecz, prosta i tyle. No i kolejna rzecz też pochodzi z Promodu. I jest to sukienka w kwiatuszki, granatowa, prosta, ale już taka bardziej, już trzeba uważać, żeby tutaj nie przesadzić, więc już gładkie rzeczy do tego zakładajcie i gładką torebkę. Także taka granatowa w takie białe kwiatki z czerwienią, też śliczna sukienka, piękna. Polecam w Promodzie. Dalej, słuchajcie, jedziemy z rzeczami, które już widziałyście częściowo w filmach, ale nie wszyscy do nich docierają, bo ciągle dostaję masę pytań, dlatego pokazuję. To jest narzutka ze Stradivariusa, taka długa, swetrowa, fajna na sukienki, żeby zarzucić tak po prostu. Także coś takiego ciepłego, fajnego. I tą narzutkę mam poleconą od swojej Wicki, którą spotkałam w Stradivariusie, która pracuje w Starym Browarze w Poznaniu. Pozdrawiam. Także bardzo fajnie mi się nosi i dziękuję Tobie, że mi ją odłożyłaś, bo już nigdzie jej nie mogłam znaleźć, także taka rzecz oto ze Stradivariusa. Dalej koszulka z Zary, zwykła, klasyczna, fajna, no, kurczę, klasyczna, no masakra, w każdym razie no klasyczna. Jest klasyczna, no koniec. Tak będę mówić, bo tak czuję, że to słowo do tego pasuje. No, taka leista, oversize trochę, fajnie wygląda pod narzutki, z taką kieszonką, serek dekolt.
No, taka zwykła rzecz po prostu, ale bardzo fajna pod narzutkę, tak jak mówię. Potrzebuję czasami takich zwykłych rzeczy, żeby to wszystko razem ładnie pasowało. Ona jest z Zary. I dwie rzeczy z Primarka. Jedną będę Wam pokazuję, bo będę ją sprzedawać, ponieważ jednak zdecydowałam, że będę nosić szarą. I to jest czarna kamizelka, taka narzutko kamizelka. Tak oto wygląda. Tutaj z zamkami srebrnymi. Nie, one są czarne, nie są srebrne. Ta druga ma srebro, bo jest szara. I tutaj widzicie, ma srebrne zamki. Nie ma srebrnych, co ja z tym srebrem? Ma czarne. Nie wiem, czy mi się tak skojarzyło. Czarne ma, więc bardzo fajnie, bo można różną biżuterię nosić, nawet złotą. Także z Primarka taka i taka i tą mam do sprzedania. Jakbyście chciały odkupić, a nie macie Primarka u siebie, to proszę bardzo, u mnie na kanale można ją kupić. Także te dwie z Primarka. Takie świetne, fajne, proste rzeczy. Kolejna rzecz to taki oto sweter z New Looka, o który była masa po prostu pytań na kanale, jak w nim wystąpiłam w jakimś filmiku. Ale w sumie się nie dziwię, bo ten sweter naprawdę robi wrażenie, bo to jest zwykły, włochaty, taki fajny, beżowy sweter. Jak pojawiłam się w nim w pracy, to po prostu wszyscy, nawet osoby, które totalnie nie interesują się modą, pytały, skąd on jest, więc coś w tym jest. To jest przepiękny, taki długi z przodu, troszkę krótszy, z tyłu dłuższy, mięsisty, ładny, nic się z nim nie dzieje, nie żadne kulki ani nic, ani to włosie się nie wyciera, także bardzo Wam polecam. Także to jest pierwszy oto sweter. Następnie taka oto narzutka. Ona jest z Pull&Bear. Już Wam pokazywałam ją w sposób na strój do pracy, też Wam się bardzo spodobała. Takie tu ma frędzelki czarne i długa, azteckie wzory, bardzo długa, ciepły materiał, mięsisty, na grubasie, nie jakieś tam cerata, byle co. Także ja Pull&Bear w ogóle bardzo lubię. Tą kurtkę, co mam, to też mam z Pull&Bear i Pull&Bear trafia w mój gust. No, także taka oto narzutka. Piękny ma ten wzór, taki właśnie świąteczny, zimowy, fajny. I kolejna rzecz to jest kolejna, właściwie to ostatnia, nic tu już nie mam. Nie, ostatnia z tych takich swetrowych. To jest świąteczny, piękny sweter, który miałam też w ostatnim filmie i też się pytałyście skąd. On jest z Primarka, dostałam go od swojej Wicki. Właściwie kupiłam go, nie dostałam, ale paczkę mi wysłała od mojej kochanej Karoliny, którą pozdrawiam. Bardzo Ci dziękuję za te wszystkie rzeczy, które zakupiłaś, poszłaś, straciłaś swój czas cenny, a żebym miała. Także taki oto sweter, on wygląda w nim się bardzo twarzowo, naprawdę. I ten też jak się pojawiałam w pracy, wszyscy mówili, Boże, jaki ładny, jakiś super sweter. Także ten jest naprawdę śliczny, świąteczny, ale jest taki stonowany, nie jest przesadzony, bo nie lubię takich swetrów świątecznych, co się po prostu tyle dzieje, że on tylko na święta się nadaje, a na zimę już nie, a ten się nadaje właśnie na cały rok.
Ten okres zimowy, oczywiście nie na cały rok, na okres zimowy, bo latem nie zamierzam w nim chodzić, także ten oto sweter. I ostatnie cztery rzeczy, to będzie sukienka, koszula i takie narzutki, które Wy już widziałyście, ale dostaję ciągle mnóstwo pytań, skąd to jest, skąd to jest, skąd to jest i powiem Wam szczerze, nagrywam ten haul po to, żeby tych pytań już uniknąć, bo naprawdę no, ludzie nie zaglądają wszędzie, ja to rozumiem, dlatego macie tu haul zbiorczy, sukienka z Promodu, taka burgundowa, która była już w filmie Imidż jesienny chyba, tak. Imidż jesienny, jak na burgund przystało. To jest taki pasek, którym się przewiązuje tutaj w połowie. Tutaj ma taki jeszcze kaki motyw zielony. Ładna jest, bardzo ładna, fajny materiał, strasznie droga, ale poczekajcie na promocję, ona na pewno na promocji będzie, bo ona jest, słuchajcie, z... Co tutaj było w ogóle? Dzianina, czy coś był jakiś dodatek do mieszka wełny, czy czegoś i po prostu ona przez to była taka droga, z tego co pamiętam. No w każdym razie no jest przepięknie ona uszyta i ślicznie się w niej wygląda. Także to jest pierwsza rzecz z tych czterech. Następnie koszula też z Promodu, taka, która też Wam się na Instagramie podobała. Zwykła, prosta, burgundowa, z taką tutaj kokardką. Ja lubię ten motyw, ostatnio mi się podoba taki romantyczny styl, także koszula taka burgundowa, Promod. Tak wygląda. Ładna, nie? Mi się bardzo podoba. To jest taki styl właśnie prosty też, niewydziwiony. Ja lubię takie rzeczy. I ostatnie dwie narzutki to tutaj już je widziałyście. Taka pierwsza jest taka, a druga taka beżowa. Takie same dwie. One są z Seven Heaven. Tak, jedna taka czarna, jedna taka beżowa. Je widziałyście w Jesienny czas. Taki film był. Pięknie w lesie je pokazałam w stylizacjach, więc po prostu już tutaj nie będę za dużo gadać. Po prostu odnoszę Was do tamtego filmu. No i tak mówię, Seven Heaven, linki będziecie mieć na dole, bo ciągle jest mnóstwo pytań, skąd te rzeczy są, a one już były wielokrotnie pokazywane, więc po prostu jeszcze raz pokazuję Seven Heaven, tam cały czas możecie je kupić. I oczywiście mam nadzieję, że film Wam się podobał, chociaż nie muszę mieć tej nadziei, bo ja wiem, że Wy haule po prostu uwielbiacie i czy to obojętnie, czy to moje, czy kogoś innego, po prostu haul działa na widza jak płachta na byka, po prostu on leci do tego filmu, cieszy się i przyciąga bardzo. Słowo haul to jest, no to jest magia na YouTubie, także na pewno obejrzycie ten film, jestem tego pewna i mam nadzieję, że oczywiście skorzystacie na tym filmie, że nie obejrzycie i pomyślicie, o Boże, stracone 20 czy tam 30 minut, także bardzo fajnie, cieszę się, że mogłam go nagrać, że mi szybko, sprawnie poszło, chociaż tych rzeczy było dużo i pozdrawiam Was gorąco, buziaczki, pa pa!